Najlepsze zawodniczki, najlepszych zawodników. Ale najpierw powitamy gości w osobach, może najpierw przyjezdną osobę, Przemysława Spychaja, prezesa Polskiego Związku Kręglarskiego, przewodniczącego sekcji kręglarstwa klasycznego. A obok niego stoi Roman Nawrot, którego już wszyscy uczestnicy poprzednich edycji Pucharu Rzemiosła dobrze znają. Pan Roman jest starszym cechu rzemiosł różnych we Wronkach. W tym roku przyjechało do Wronek 71 graczy, dokładnie 50 mężczyzn i 21 kobiet. Rywalizacja od czwartku do soboty w eliminacjach, a i w dniu dzisiejszym najlepsi zagrali w finałach. Poziom myślę, że był bardzo interesujący, szczególnie w eliminacjach. 7 sześćsetek ze strony mężczyzn, to się rzadko zdarza na turniejach w Polsce, więc brawa dla wszystkich, którzy zagrali takie dobre wyniki. Ale oczywiście ktoś musiał być najlepszy i kto to był? Oto poproszę sędziego głównego zawodów, pana Romana Bączkiewicza, który myślę, że sprawnie te zawody przeprowadził od samego początku do samego końca przy udziale sędziów wspomagających żony Natalii Skrzypczak-Bączkiewicz oraz Leszka Woźniaka. Teraz już wyniki.
I klasyfikacja kobiet. Czwarte miejsce Machniewska Sylwia, dziewiątka Mika Wronki, 1128 punktów. Trzecie miejsce Skrzypczak Bączkiewicz Natalia, dziewiątka Mika Wronki, 1134. Drugie miejsce Konopa Kinga, Polonia 1912 Leszno, 1138. I pierwsze miejsce Włodarczyk Beata, Polonia 1912 Leszno, 1172 kręgle. O wręczenie tutaj nagród poproszę zaproszonych gości. Tak, dla informacji, nagrodami są tutaj nagrody pieniężne w kwocie 400 zł za pierwsze miejsce, 300 za drugie, 200 za trzecie i 100 zł za czwarte miejsce.
Prosimy po zejściu zweryfikować zawartość kopert, bo jutro już nie przyjmuję tutaj żadnych reklamacji.
I na cześć zwycięzcy trzykrotny dobry! Dziękujemy. I klasyfikacja mężczyzn. Czwarte miejsce Szulc Adrian, Polonia 1912 Leszno 1193. Trzecie miejsce Dukiewicz Włodzimierz, Start Gostyń 1202. Kręgle. Drugie miejsce Osiewicz Jakub, Start Gostyń 1214 kręgli. I pierwsze miejsce Kieliba Piotr, Polonia 1912 Leszno 1234 kręgle. Również zaproszonych gości proszę o wręczenie nagród. I na cześć zwycięzców trzykrotny dobry!
Nim oddam głos zaproszonym gościom, to jeszcze oczywiście losowanie nagrody 150 zł ufundowanej przez głównego sponsora Grand Prix Polski w koniarstwie klasycznym w tym sezonie, firmy Żabka Polska. 150 zł losujemy wśród wszystkich uczestników turnieju, bez względu na to, czy dzisiaj są z nami, czy nie. To jest taka zmiana regulaminowa, która została wprowadzona w tym sezonie, chociaż zastanawiam się, czy jej nie zmienić, patrząc na frekwencję na zakończeniu. Pan Roman ma taki ładny łańcuch, że zrobimy z niego środkę Marysię. Maszyna losująca gotowa.
Dwójeczkę tam poproszę.
Mężczyzna zajmujący miejsce 13.
Artur Piosik, Artura nie ma, jeździ koleją w tej chwili, nie przepada, jego nagroda zostanie wysłana pocztą. Jeszcze nim oddam głos zaproszonym gościom, chciałbym Was serdecznie zaprosić na kolejny turniej, już ostatni Grand Prix Polski w tym sezonie do Tarnowa Podgórnego za niespełna miesiąc. Tam rozstrzygną się losy, kto zdobędzie główne nagrody w tej edycji Grand Prix Polski. Czyli do zobaczenia, a w tej chwili proszę obydwu panów o zabranie głosu. Znaczy można po kolei.
Szanowni Państwo, Panie Prezesie, jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj dzisiaj być, że mogę być przedstawicielem Cechu Rzemiosł Różnych i sprawować patronat nad tak wspaniałymi zawodami. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję wszystkim uczestnikom, gratuluję również przede wszystkim zwycięzcom. Chciałbym również zwrócić uwagę, że poza aspektem sportowym dzisiejszego turnieju istnieje również przesłanie tego turnieju. Ma on również za zadanie, żeby przypomnieć wszystkich rzemieślników, którzy brali udział w budowaniu tego klubu, budowaniu kręgielni. Chwała za to zarządowi i prezesowi, że tą historię pielęgnują. Brawo.
Podziękuję organizatorom. To na początku właśnie jeszcze dwa słowa w nawiązaniu do tego, co starszy cechu powiedział. Faktycznie kręglarstwo było od zawsze związane z rzemiosłem. Na ziemiach polskich od średniowiecza gdzieś to kręglarstwo funkcjonowało zawsze w miastach, było typowym rozrywką rzemieślników. Dobrze, że gdzieś jeszcze w Polsce jest to kojarzone w ten sposób i kultywowane. Naprawdę, że tak powiem, chciałem to samo powiedzieć, ale koresponduje to dobrze, mamy te same myśli. Natomiast zawodnikom chciałem podziękować za udział. Ja wiem, że coraz gorzej wygląda zakończenie, bo to Maciej, miałeś rację też, jest problem. Jest problem, bo jest liczna frekwencja, licznie udział brany i teraz kiedy ktoś wchodzi, zobaczy, no jakieś podwórkowe zawody, to nie były podwórkowe zawody, bo dużo uczestników, ci, którzy zostali tu, odnieśli duży sukces. Wyniki to świadczą, ale świadczy też poziom rywalizacji, jaki był, świadczy też ilu było zawodników do pokonania. Natomiast można odnieść wrażenie, że to żeśmy się tutaj bawili w coś, co niepoważnego jest, a to były całkiem poważne zawody, tak? Także chciałbym utrwalić was w tym, że to były poważne zawody, odnieśliście ważny sukces, a organizatorom dziękuję za sprawne przeprowadzenie zawodów, a komisji sędziowskiej za cierpliwość i ciężką pracę. Dziękuję.
Ja jeszcze chciałbym nawiązać troszeczkę do tego, co będzie działo się w kolejnym sezonie w naszym klubie, ponieważ będziemy obchodzić jubileusz 40-lecia istnienia i myślę, że wówczas jeszcze więcej czasu poświęcimy tym, którzy ten klub stworzyli. Będziemy też obchodzić 30-lecie działalności sportowej, bo to było tak, że nim klub powstał, a tak naprawdę prawie 10 lat czekał za kręgielnią i ten czas nie został zmarnowany. Była cała inicjatywa budowania kręgielni we Wronkach. No i właśnie z uwagi na to, że 2015 rok to jest 30 lat istnienia działalności sportowej, a 2016 to jest 40 lat istnienia klubu, to zdecydowaliśmy, że cały następny sezon będziemy obchodzić jubileusz i wszystkie zawody będziemy jakby pod tym jubileuszem, jakby pod patronatem tego jubileuszu będą obchodzone, także na każdą imprezę z osobna będziemy Was zapraszać i będziemy jeszcze bardziej uatrakcyjniać te zawody, tak żebyście tutaj licznie do nas przyjeżdżali. A za ten rok serdecznie dziękuję, no i spokojnego powrotu do domu. Dziękuję bardzo.